No witajcie, kochani ludkowie. Jorzek jest Remigiusz Rączka, być może znocie mnie z programów kulinarnych, pokazów. Mam nadzieję, że z dobrej śląskiej kuchni. Dziś za to chcę wam pokazać mój heimat. Miejsce, w którym żech się urodził, mieszkam, żyję, funkcjonuje, a jest to powiat wodzisławski. Sercem tego powiatu jest miasto Wodzisław Śląski. Stare śląskie miasto, którego początki sięgają połowy trzynastego wieku. Patronem Wodzisławia jest święty Wawrzyniec, a mamy tu fest pięknie. Kolorowe kamienice, odnowiony pałac Dietrichsteinów i dużo, dużo inkszych piękności. Ale powiat wodzisławski to nie same miasto Wodzisław Śląski, to dziewięć gmin i dużo ciekawych miejsc. Na grubie robili mój starzik, foter, ujki, co świadczy o przemysłowym charakterze tej ziemi. Gruby do dzisiaj fedrują, familoki stoją i mogę powiedzieć, że są coraz większymi atrakcjami turystycznymi. Katowice mają swój Nikiszowiec, a nasz powiat kolonia Ema w Radlinie i osiedle Karola w Rydułtowach, które są fest piękne. Ta ziemia to też ważne miejsca na sakralnej mapie Polski. To właśnie tu, w Turzy Śląskiej, powstało pierwsze w Polsce sanktuarium poświęcone Matce Bożej Fatimskiej. My nazywamy te miejsce Śląską Fatimą, do której przybywają pielgrzymi ze Śląska, z całej Polski, a i z zagranicy. Mamy też sanktuarium w Pszowie ze słynącym łaskami obrazem Matki Bożej Uśmiechniętej, do którego Ślązocy pielgrzymują już przeszło trzysta lat.
Ziemia wodzisławsko słynie z drewnianych kościołów. Pora z nich możemy podziwiać w śląskich skansynach. Dwa, dzięki Bogu, ostały się tu na miejscu. Jeden w Gołkowicach, a drugi w Łaziskach. Tu też możemy podziwiać freski z piętnastego wieku. Są też miejsca unikatowe w naszym powiecie. Na pewno jest nim wieś Nieboczowy, w całości przeniesiono po wybudowaniu zbiornika Racibórz. Przenieśli wszystko, i kościół, i cmentarz. Żyją tu ci sami ludzie, ale tradycja durch jest do nich fest ważna. W naszym powiecie mamy też miejsca, kaj se idzie rychtyk dychnyć. I to pełną piersią, a godając po naszymu, idzie się sztachnyć. Nojlepij zrobić to na tężni solankowej w Rydułtowach czy Radlinie. Tych zaś, którzy wolą wypoczywać nad wodą, zapraszam na nasze śląskie Mazury. Woda zawsze była bogactwem tej ziemi. Już od średniowiecza znane były stawy rybne Wielikąt. Dziś obszar Natura dwa tysiące. Jedno jest pewne, na Wilijo po karpia nie trzeba daleko jechać. A to nasz świeżo wyremontowany Balaton, czyli leśne kąpielisko, dookoła las. Tutaj właśnie Remigiusz chodził się kąpać, pływać, jak był takim bajtlem, chociaż kiedyś te miejsce wyglądało blank inaczej, ale teraz to jest prawdziwa perełka.
W wolnym czasie lubię się pojeździć na kole, a że mamy w naszym powiecie roztomajte szlaki rowerowe, to jest po prostu kaj. Moim ulubionym jest żelazny szlak rowerowy, który łączy Polska i Czechy. Jest dość długi, bez toż idzie się sprawdzić. Taki jest ten mój hajmat, powiat wodzisławski. Mnie tu naprawdę niczego nie brakuje. Z ręką na sercu wam powiem, że jest to moje miejsce na ziemi.